Sama ponagrywasz? Tak? Proszę. Zobacz w obiektywie. Kuku! Halo, panienko, a czego pani tam szuka? Spóźnione już jesteśmy. Do żłobka, wiesz? Halo? Loncia, masz swoje sprawunki. No dobra, to mama idzie się szykować. Ja jeszcze się nie nadaję do pokazywania. Poszłam spać o trzeciej, pracowałam do trzeciej w nocy prawie. Obrabiałam zdjęcia do, yy, na stronę z nowymi yy, rzeczami. Poszłam spać i wstałam o ósmej i myślałam, że z martwych wstaję. I to jest kolejna noc z rzędu, gdzie przez pracę idę spać o trzeciej i wstaję wcześniej, bo to dla mnie wczesna godzina, ja jestem śpiochem i nie dbam o higienę snu, co jest bardzo zatrważające. Bo ja lubię spać. Ola, mamy to chyba, wiesz?
Dostanę kawę.
Dostaniesz kawę i nie dostaniesz samej kawy i nie dostaniesz samego mleka.
Nie, taka też by przeszła.
No i teraz tą kawę, co sobie zrobiłaś wcześniej, wlewamy tu. I niestety nie zrobiły nam się zbyt duże warstwy, ale są. Polecam się Ola Barista, pracowałam za barem w dwa tysiące dwunastym roku chyba. Trochę o latę, wiemy. O, tak wygląda perfekcyjna latte. pięćdziesiąt warstw pyszności. Mm. Sika, no kremikiem trzeba policzki wysmarować, bo zimno jest. Mrozik już. Misiu, już starczy. Ej, ej, ej. Nie współpracujesz dziś, tak? Posmaruj. O, bludka, wszystko jest posmarowane. Nóżka do góry. O, mocno. Tosia, pamiętasz, gdzie dałaś klucze?
Nie.
Nie? No wczoraj były. I nie ma. Tak? Tu nie ma. Gdzie mogą być?
Nie.
Nie wiesz? O, idziemy. Dasz rączkę? Dziękuję.
Och, próbuję dojść do ładu z moją grzywką. Jak widać, nie idzie mi zbyt dobrze. Wiązanie koka z grzywką na noc raczej nie było dobrym pomysłem. No trudno, jakoś sobie z tym poradzimy.
I don't want you to be the slave. I don't want you to work the day. I want you to be true. And I just wanna make love to you.
Przyjechałam do mojego ulubionego miejsca w Warszawie. Jak widzicie, już jestem omaseczkowana. Um, y, przyjechałam na Polinezyjską dziesięć, czyli do second handu i do mojej koleżanki Basi. E, więc y, Basia już na nas czeka w środku, będziemy... I piesek też na nas czeka, mm, e, bo to miejsce jest przyjazne zwierzętom. Także wchodzimy buszować i patrzeć, co tam możemy wygrzebać. Tak.
Córka marnotrawna przyjechała. To ja. Który szefu założy?
No właśnie. Szukam takiego najbardziej obciachowe, obciachowe, obciachowego dla szefa.
To te spodnie, Ola. Błagam.
No w sumie chyba jego rozmiar.
Błagam.
No jestem ciekawa, jak zareagowałby. No. Kolor teraz bardzo na czasie. Taki baby blue, ale taki bardzo delikatny, taki złamany, brudny. I wiecie, ile kosztuje? pięć złotych. Świetna jest. Ja szukam bardzo obciachowej, puchowej kurtki, ale tym razem dla siebie, nie dla szefa. Robimy kampanię do Ojo w górach i potrzebuję po prostu. Akurat zobacz. Fajne jest.
Ta jest bardzo ładna.
No.
Fajnie by wyglądała na to tym.
No. Właśnie zaraz nią wpakuję. Pewnie ładnie wygląda.
Ja.
Jak Burberry to jest na pewno jej pasuje. A jestem ciekawa, co byście powiedzieli, gdybym chciała na przykład swój lumpeks otworzyć. Dajcie znać, czy byście przyjechali do mnie, do lumpeksu, do Warszawy. Jestem ciekawa. Zawsze to było moim marzeniem, więc może... Pamiętam, jak otwierałam Lagru, to pytaliście, o, myśleliśmy, że otworzysz lumpeks jako pierwszy. I tak ostatnio trochę się pochyliłam ku temu i się zastanawiam, także czy to dobry pomysł. Dajcie znać, co myślicie w komentarzach. No tak, to my jesteśmy goszczone, no.
Nie, tam zwiedzana.
Pięknie.
Trochę obkupione, także będą w stylizacji do sesji zdjęciowej. Teraz zamawiam sushi dla mojej ekipy, zrobię im taką niespodziankę. Em, wiem, że nie uda nam się w tym roku śledzik, e, czyli taka wigilia dla pracowników, więc postanowiłam, że fajnie jak po nagraniach odcinka posiedzimy sobie w swoim towarzystwie, e, pogramy w jakieś planszówki, może coś obejrzymy. E, wiem też, że moja Ola, która trzyma teraz aparat, zostanie u mnie na noc i obejrzymy sobie na pewno jakiś fajny film. Także em, zamawiam sushi e, i lecimy dalej. Em, mam nadzieję, że dosyć szybko uda mi się em, odebrać moje zamówienie, bo zwykle na sushi trochę się czeka. E, będzie zestaw Aki trzy, dwa razy zestaw pieczony, tatar z łososia w tempurze. Za godzinę, no dobra, dobra, super, dziękuję pięknie, do zobaczenia. No to mamy godzinę oczekiwania. Muszę się zastanowić, co będę robić przez tą godzinę, ale chyba już mam pomysł. Dobra, chodź, jedziemy. Wszyscy pytają, czy szef mi robił zdjęcia znowu. No. Szef, który dla mnie nauczył się fotografii w ciągu dwudziestu czterech godzin. Nie poszedł spać, nauczył się na tylko i wyłącznie samouczkach. A jeszcze zainwestowałam w dodatkowy sprzęt, bo kupiłam po prostu obiektyw. Jeśli ktoś się zastanawia, jakim aparatem są robione te zdjęcia, to nie jest to pełna klatka. I to jest niezwykłe w tym wszystkim, że te zdjęcia wychodzą tak niezwykle, mimo tego, że ten aparat nie jest pełnoklatkowy. Jest to um, obiektyw trzydzieści pięć milimetrów z jeden cztery. Więc na takim sprzęcie robimy. Ja bardzo długo szukałam takiego efektu, jaki nam wychodzi obecnie. I też bardzo długo szukałam męża, który będzie bardzo zaangażowany w, w, w moją pracę, w moją, w moje hobby i, i z wzajemnością będziemy angażować się w swoje życie. Także planujemy ślub. Sytuacja jest nieprawdopodobna, bo jestem czterdzieści minut przed czasem. Wszyscy, którzy mnie znają, wiedzą, że to wręcz jest jak cud, bo ja ciągle się spóźniam. Spóźniam się non-stop, a od kiedy zostałam mamą, to mam wrażenie, że już nigdzie nie jestem punktualnie. Także to, że mam czterdzieści minut, No jest naprawdę niesamowite. Już poprzerabiałam sobie zdjęcia, które mam z ostatniej sesji, a teraz będzie czas na relaks i puszczę sobie film, który od dwóch miesięcy polecała mi moja menadżerka. I tutaj na moim tablecie mam aplikację ipli. Fajne jest to, że w ipli każdy znajdzie coś dla siebie. Jest masa filmów do wyboru i seriali, które podzielone są na różne kategorie. Wśród nich znajdziecie nowości prosto z kina, filmowe hity, a bez żadnych opłat polską klasykę. W ramach pakietu ipla Premium za piętnaście złotych dostajecie dostęp do setek filmów, seriali, bajek dla dzieci, ale także rozrywki i to wszystko bez reklam. Dobra, bo nie powiedziałam Wam, jaki film na dziś wybieram. Jest to Dalida skazana na miłość. Ponoć jest to film bardzo przejmujący, bardzo e, taki mm, intensywny w emocjach, ale jest to film oparty na faktach. Także jak poleca- polecała mi go moja menedżerka, to muszę obowiązkowo go obejrzeć.
Akcja. Fajna kamerka.
To się kameruje.
Ale patrz, te, patrz teraz, patrz teraz, patrz teraz.
Już nawet nie myślałem inaczej.
Jak uporamy się z Apolonią, to będziemy zaraz oglądać Jak poznać milionera, czyli komedię. Mam nadzieję, że spędzimy miło wieczór i obejdzie się bez pobudek Apolonii. Mama obejrzy dzisiaj z ciocią? O! Zrób papa, a zrobisz papa? Papa!
My już położyłyśmy Apolonie. Mamy tutaj sernik jeden na dwie, czyli tak jak lubimy najbardziej. I <laughs> Ola już mi zabiera. I zaczynamy oglądać film.
Początek jest najlepszy.
Będziemy oglądać jak, jak poderwać milionera?
No. Poślubić milionera.
Jak poślubić milionera. To jak poślubić milionera, później damy wam znać. A nie damy wam znać już, bo idziecie. Także no, życzcie nam miłego wieczoru, żeby Pola się nie obudziła i my życzymy wam również do zobaczenia w kolejnych odcinkach.